Wiewiórka. Na świecie istnieje około 270 różnych gatunków wiewiórek. Można je znaleźć na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy i Australii. Wiewiórka pospolita waży około 250 gram. Jej długość to około 25 cm, a ogon ma 20 cm długości. Żyją one średnio 5 lat na wolności, jednak w niewoli mogą dożyć nawet 15 lat. Mogą one skakać aż 10 razy wyżej niż ich własne ciała i obracać kostki o 180 stopni, aby podczas wspinaczki stanąć w dowolnym kierunku. Przednie zęby wiewiórek nigdy nie przestają rosnąć. W związku z tym muszą przez cały rok coś chrupać, żeby ścierać zęby. Wiewiórki mają na przednich łapach po 4 palce, które są niezwykle ostre i służą do chwytania kory drzew podczas wspinaczki. U tylnych łap mają po 5 palców. Tylne nóżki wiewiórek są podwójnie łączone, dzięki czemu są bardzo zwinne i mogą biegać w pionie. Z kolei ich ogon w trakcie spadania pozwala im nie tylko zachować odpowiednią trajektorię lotu, ale również działa jako spadochron. Kiedy wiewiórki wyczują zagrożenie, uciekają zygzakiem. W ten sposób są w stanie zdezorientować polujące na nie drapieżniki, takie jak sowy czy jastrzębie. Ponadto wiewiórki są mistrzyniami w znajdywaniu skrótów i nowych dróg. Wiewiórki najchętniej żywią się orzechami, nasionami i owocami. Ale jeśli zabraknie im jedzenia, jedzą również ślimaki, ptasie jaja i owady. Mają one bardzo dobry wzrok. Często udają, że zakopują swoje orzechy i żołędzie, aby tak naprawdę oszukać złodzieja, który je obserwuje. Jednak gdy tylko to zrobią, często zapominają o swoich skrytkach. Wtedy też żołędzie kiełkują, co skutecznie zwiększa ilość drzew. Dlatego są one jednymi z najważniejszych zwierząt, które mają wpływ na rozwój lasów. Od lutego do maja trwa okres godowy wiewiórek. Samica jest w ciąży około 40 dni. Rodzi ona od 1 do 3 razy w roku, a w każdym miocie rodzi od 3 do nawet 7 małych wiewiórek. Wiewiórcza mama w przypadku zagrożenia ma zapasowe gniazdo. Samiec wiewiórki potrafi wyczuć samicę w rui z odległości do 1 kilometra. Nie biorą oni również udziału w wychowaniu młodych. Wiewiórki najczęściej mieszkają w dziuplach opuszczonych przez ptaki albo w ich gniazdach. W skrajnych sytuacjach wiewiórki od podstaw budują własne gniazda, które wykładają mchem, aby zapewnić sobie ciepło podczas zimy.
Wiewiórki pospolite nie zapadają w sen zimowy. Największym gatunkiem wiewiórki na Ziemi jest indyjska wiewiórka olbrzymia, która może osiągnąć nawet metr długości. Uznawana jest za jedno z najpiękniejszych zwierząt na świecie ze względu na swoje niesamowicie barwne umaszczenie. Niektóre z wiewiórek potrafią latać. Co prawda nie są to aktywne loty jak te u ptaków czy nietoperzy, jednak potrafią sunąć w powietrzu, wykonując długie skoki, rozpościerając błony lotne. Dorosły osobnik jest w stanie pokonać w powietrzu nawet 90 metrów. W Europie jedyną wiewiórką umiejącą latać jest polatucha. Obecnie zamieszkuje jedynie południowe lasy Finlandii. W XIX wieku żyła także na terenie Polski w Puszczy Białowieskiej. W języku greckim słowo wiewiórka oznacza cienisty ogon. 21 stycznia na całym świecie obchodzony jest Dzień Doceniania Wiewiórki oraz wszystkich, którzy je dokarmiają i pomagają im przetrwać mroźne zimy. Wiewiórki bardzo szybko przyzwyczajają się do obecności człowieka na ich terytorium i stają się wyjątkowo ufne. W parkach londyńskich, gdzie zawsze jest mnóstwo wiewiórek i jeszcze więcej turystów, możliwe jest pogłaskanie wiewiórek, a nawet karmienie ich z ręki. Wielkie dzięki za obejrzenie odcinka do końca. Zostaw łapkę i suba, aby pomóc rozwijać kanał. Wszystkiego dobrego.